Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku, w którym opowiemy sobie o tym, jakie dochody są lubiane przez banki w kontekście zdolności kredytowej na kredyt mieszkaniowy. Zanim jednak do tego przejdziemy, zapraszam Ciebie na nasz fanpage na Facebooku Ronald Szczepankiewicz, ekspert finansowy. Jest to profil, na którym wrzucamy ciekawe, bardzo ważne informacje, newsy związane z inwestowaniem w nieruchomości i kredytami mieszkaniowymi. No dobrze, przechodząc już właśnie do, do sedna, do tematu związanego z dochodami lubianymi przez banki. Gdybyśmy zrobili sobie, można powiedzieć, taki ranking, ranking dochodów <laughs> lubianych przez banki na, powiedzmy, końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego, to chyba nie zaskoczę Ciebie, że na pierwszym, absolutnie na pierwszym miejscu dochodami lubianymi przez banki są dochody pochodzące z umowy o pracę na czas nieokreślony. Tak, to nie jest żadne zaskoczenie. Nawet w czasach pandemii okazało się, jakby potwierdziło się to, że dochody pochodzące właśnie z tego źródła są najbardziej lubianymi dochodami przez banki. Koniec, kropka. Jakby rozumiecie sami, o co chodzi, tak? Jest to dochód bardzo stabilny, nie można takiego pracownika zwolnić, a tym samym z punktu widzenia banku jest gwarancja tego, że kredyt będzie spłacany. Oczywiście wiadomo, jak jest naprawdę. Jakby jeszcze tutaj rozwijając ten temat, banki tak bardzo lubią te źródło dochodu, że w niektórych przypadkach są w stanie zaakceptować umowę o pracę na czas nieokreślony już od trzech miesięcy. Mówię o tym też na szkoleniu, jak przygotować się do kredytu. Link w opisie. Idąc dalej, drugie miejsce jest to umowa o pracę na czas określony. Z racji tego, że no nie jest to umowa na czas nieokreślony, to ten jakby tutaj jest troszeczkę gorzej to traktowane, ale dalej jest to jakby miejsce na podium. Na ten moment, czyli na koniec dwa tysiące dwudziestego roku, kolejnym źródłem dochodu, które jest lubiane przez banki i jest na podium, jest to działalność gospodarcza. Tutaj można, może być to dla wielu osób sporym zaskoczeniem, natomiast pamiętajcie proszę, że mówimy o zdolności kredytowej, o dochodach lubianych przez banki w kontekście kredytów mieszkaniowych, a więc tych kredytów na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych. Nie mylić się, powiedzmy, z kredytami dla inwestorów, pod spółki, pod działalności gospodarcze. Także tak, dalej banki lubią działalność gospodarczą. Oczywiście można powiedzieć nie każdą, natomiast ta, która ma stabilne dochody, które można powiedzieć nie mają dziur, jak najbardziej nie mają dziur w przychodach, także nie mają pustych miesięcy, można w ten sposób powiedzieć. To są dochody, które są jak najbardziej lubiane przez banki. I na ten moment zakończmy to, ponieważ postanowiłem jeszcze zrobić jeden odcinek, w którym będziemy opowiadać o tym, jakie to dochody są nieszczególnie lubiane przez banki, więc zachęcam Ciebie do kolejnego odcinka. Jeżeli już wiesz, o jakich dochodach mówię, wspomnij o tym w komentarzu. I tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!